Cześć, witajcie na kanale Automatyczni. Ja jestem Andrzej, ten, którego na co dzień słyszycie gdzieś tam zza kamery, a dzisiaj nie ma na początku ani Pawła, ani Macieja, w związku z tym, że są właśnie na Powertrain Polska 2024 w Warszawie, a ja zmierzam tam do nich. Zapraszam. Co prawda jestem chwilę spóźniony, ponieważ pociąg miał delikatne opóźnienie, a nie mogłem z chłopakami przyjechać wczoraj. Zmierzam na ulicę Chmielną, gdzie całe wydarzenie, całe seminarium się odbywa. Także idziemy tam zobaczyć. No i mam nadzieję, że nie będziecie się ze mną nudzić. I jesteśmy na miejscu.
That piston. Now we're bent at a very fifth gear right there, and it's trying to get the trip that this is our 2025 right here. So here's what it looks like. That's kind of what is bottom that I made. We got a 5 pressure gear, we got a converter, and now you can see this is the undercut that is made right there. Okay, this little undercut right there. Look at it on the side, it's just the lining is not with the undercut, with the carbon lining, now body in. Okay, and this is our IVAP function. The spring right here is if you're looking at the gauge, you the same thing. You just can't immediately figure out what's going to comes in at the same time. So you skip one out, you skip one in. Any kind of software. This is the pump housing, the rear steer support, the converter will be right. You start the vehicle, put it in gear, go nowhere. The way it's going to look on the camera is
Ten port tak zapalał, że niby załapał tego jeszcze palenie i gaszenie, a on tylko tutaj w mieście jeździł. No i
Really? 5 times per second?
Smaller area of the filter media is not enough. When we see the middle plate, this is the middle plate. So the click this filter media.
Pierdzielę i każdą łopatkę przespawam do aluminiowego, to jest dużo mocniejsze.
Ale tak. Plate thickness, this thickness.
Plate steel, yeah, thickness, yes, we have one.
100,000.
Yes, roughly.
Products where the automatic transmission parts are included. And it was always a novelty. Thanks to the merge, thank you for your attention. I will leave the floor to Patrick. The PCM with the
We also have a recycling and a core facility. Atlantic is our torque converter line, so complete remanufactured transmission and everything.
Właśnie kończy się pierwszy dzień Powertrain 2024. Ja Was zapraszam do subskrybowania kanału Automatycznych. No i oczywiście zapraszam do oglądania w dalszym ciągu ten króciutki vlog, ponieważ jutro spróbujemy złapać Pawła, jak również Macieja na krótką pogawędkę, żeby opowiedzieli Wam o tym, jak według nich to wydarzenie wyglądało. Dzień dobry, witam Was drugiego dnia seminarium Powertrain Polska 2024 i zapraszam Was do obejrzenia drugiej części tego odcinka.
Niedziela 8:30, witam, dzień dobry automatyczni. Dzisiaj z kawką, bo drugi dzień targów. Jesteśmy w Warszawie. Jesteśmy po pierwszym dniu wystąpień wielu światowych prelegentów dotyczących automatycznych skrzyń biegów. Po wielu rozmowach z wieloma producentami, z firmą, która zorganizowała ten Powertrain, spotkało się tu ponad 150 mechaników, osób, które chcą naprawiać, które naprawiają automatyczne skrzynie biegów. Do późnych godzin wieczornych żeśmy rozmawiali na tematy skrzyń biegów, na problemy związane z naprawą. Także wiele informacji udało się odzyskać, wiele informacji udało się poopowiadać. A to wszystko zobaczycie i widzicie w materiale, który dla Was ponagrywaliśmy.
Nie dziwcie się nam, że jesteśmy troszeczkę zmęczeni, ale jest po pierwsze niedziela, a po drugie wczoraj, tak jak Maciej przed chwilą wspomniał, tutaj przesiadywaliśmy naprawdę do późnych godzin nocnych. Ja co prawda troszeczkę uciekłem, Maciej został dłużej, Paweł też się tutaj kręcił pewnie do późna.
Dzielnie walczyłem. Tak.
Niebawem zaczynają się kolejne prelekcje, kolejne seminaria.
Wczoraj zaprezentowano nam firma Transgo. Jest to światowy lider w regeneracji sterowników, w naprawie konwerterów, w technologiach napraw, więc pokazali nam wiele ze Stanów, to jest ta osoba, pokazali nam wiele trików, wiele informacji dostaliśmy na temat napraw. Inna z kolei firma pokazała nam swoją technologię i nowoczesności związane ze skrzyniami CVT, ze skrzyniami z grupy Jatco. Byli dystrybutorzy i był producent, czyli Aisin, czyli popularna skrzynia F40 8G45. Pokazywali, jakie rzeczy, na co zwracać uwagę, co się psuje. Także wiele, wiele informacji. Kto chciał, to uzyskał naprawdę dużo. Dzisiaj przed nami właśnie o 9 jest firma, która będzie mówiła o naszej ulubionej skrzyni 8HP oraz firma zajmująca się elektroniką, naprawą sterowników do wielu, wielu skrzyń biegów poopowiada o popularnej DQ250. Także co, my dopijamy kawkę, jesteśmy ciekawi, co będzie i na pewno Wam opowiemy o tym.
Wczoraj byli zagraniczni goście, a dzisiaj będą prelegenci z Polski, tak to podzielono, z tego co dobrze pamiętam chyba.
Tak. A nie wiem, czy z 8HP będzie osoba z Polski, ale tak, pan Wróbel, no to tak, to będzie z Polski.
Chyba tak, no. No.
Witamy serdecznie na drugim dniu szkoleniowym. Dzisiejsza prezentacja będzie prowadzona przez Rafała Wróbla z marki Marelli. Będzie dotyczyła skrzyń ZF8HP. Hello everyone, good morning. I would like to welcome you on the second day of the event. Today's presentation.
Skrzynia produkowana przez FCA jest o oznaczeniu 845 RR na obudowie, natomiast przez ZF-a jest to skrzynia o oznakowaniu 8HP.
There are two main differences between the transmission made by ZF and made by FCA. ZF designates the transmission.
Cześć, witajcie. No, wydarzenie bardzo ciekawe, bardzo fajne. Czekaliśmy ponad 4 lata, ponieważ ostatnie takie targi były przed COVID-em, ostatnie takie szkolenie. No jest mega, mega dobrze, dlatego że zjechało się bardzo wiele firm z branży, firm z Polski, dostawców części, ale też firm, które regenerują podzespoły do automatycznych skrzyń biegów, są dostawcy z zagranicy, szkolenia bardzo ciekawe. Prelegenci też ze Stanów Zjednoczonych bardzo wielu, więc no, taka możliwość wymiany doświadczeń pomiędzy uczestnikami, pomiędzy automaciarzami, którzy przyjechali, pomiędzy szkoleniowcami, no to jest bardzo dobre, że Jest prelekcja na przykład z firmy Aisin, technologa, a po prezentacji można takiego gościa dopaść tutaj na stanowisku i konkretnie zadać parę pytań, zapytać o parę rzeczy, więc wymienialiśmy opinie. Na przykład pokazaliśmy film, który już u nas 2 lata krąży na temat konwertera Volvo XC60, dlaczego te konwertery się uszkadzają. Wymieniliśmy swoje opinie, no i mamy tam się jeszcze wymienić e-mailami, wysłać parę zdjęć i już jest jakiś tam kontakt, żeby no coś może poprawić, coś ulepszyć. Oczywiście powiedzieli nam, że części nie będziemy mieli, dalej będziemy musieli dorabiać swoje, bo Aisin nie wypuści części, ale już mamy jakąś komunikację, wymianę zdań, co jest dobrze, co jest źle, co z czego wynika, co można by było poprawić, co zmienili w drugiej generacji i tak dalej. Więc no to jest taki bardzo duży plus tych targów, że można się spotkać z ludźmi, no i porozmawiać też właśnie z innymi, a wszyscy są przyjaźnie nastawieni, także dla mnie bomba. Jak najbardziej opłacało się przyjechać.
Mam za zadanie, powiedzmy, zrobić rozeznanie rynku, jakiś tam.
Ale wiesz, on nawet się nic nie zmieniło, nawet tak wiesz, nawet tak. Ale wypiąłeś styczkę, komputer od komputer.
Ich pierwsze samochody, w których zostało zamontowane, to są Golf 4 i Audi TT.
First cars fitted with this transmission were Golf 4 and Audi TT.
I zapamiętajcie te dwa samochody, bo jeśli przejdziemy do diagnostyki,
You should remember about those two vehicles because if we go to the diagnostic, in the hydraulic part you see like 6 solenoid valves. Don't forget about all those small elements.
218 odpowiedzialnego za chłodzenie sprzęgła.
Now we're going to talk about
Tak wyglądało wydarzenie Powertrain Poland 2024. Ja dziękuję od siebie za wytrwanie do końca tego odcinka. Zapraszam do subskrybowania kanału Automatyczni. No i dziękuję, że wytrzymaliście tę chwilę ze mną. Spokojnie, kanału nie przejmuję. W kolejnych odcinkach zobaczycie już wyłącznie Macieja lub Pawła. Także raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia.